Wybrałem dla Was 10 najlepszych policyjnych akcji. Wybór nie był łatwy, ale na pewno warto przypomnieć, dlaczego nie należy prowokować stróżów prawa. Dzisiaj z lekką niedyspozycją głosową, ale styczniowa pogoda nieprzychylnie rozpatrzyła mój wniosek o pełnię zdrowia. W trakcie filmu będzie bonusowe nagranie, więc koniecznie oglądajcie do końca. Nie przedłużając, jedziemy z tematem. Na jednej z ulic w Chrzanowie policjanci spostrzegają 39-latka jadącego Passatem mimo aktywnego zakazu prowadzenia pojazdów. Wariat z Volkswagena niemal doprowadza do czołówki z motocyklistą, który cudem unika zderzenia. Policjanci podejmują decyzję o wykonaniu manewru PIT, który udaje się niemal bezbłędnie. 39-latek miał nie tylko sądowy zakaz, lecz także pozytywny wynik narkotestu i niedozwolone substancje przy sobie. Radość z dobrze wykonanej roboty jak najbardziej wskazana. Sprawa jest w toku. Centrum miejscowości Bilowice nad Switawą. Funkcjonariusze pełniący służbę w oznakowanym radiowozie chcą zatrzymać do kontroli pojazd BMW E46. Kierujący bawarskim wynalazkiem po dostrzeżeniu policjantów we wstecznym lusterku zamiast zwolnić, gwałtownie dodaje gazu i rozpoczyna ucieczkę. Decyzja ta jest na tyle bezmyślna, gdyż jego tylnonapędowy pojazd ma założone letnie opony. Przypomnijmy, że w Czechach istnieje obowiązek jazdy na zimówkach w warunkach, jakie widzimy na nagraniu, co zresztą podpowiada również zdrowy rozsądek. Niestety nie wszystkim. Kierujący BMW porusza się ciasnymi uliczkami, najpewniej licząc, że sportowy pojazd zastąpi myślenie za kierownicą. Na jednym z bardziej oblodzonych zakrętów ani letnie opony, ani kontrola trakcji nie dają dostatecznej przyczepności i Bawarka wpada w poślizg, ustawiając się w poprzek jezdni. Funkcjonariusze szybko wyciągają delikwenta z pojazdu, który najprawdopodobniej jechał pod wpływem narkotyków. Jest wtorek, 12 grudnia, tuż po godzinie 10. Policjanci z Libereckiego Wydziału Kontroli Drogowej chcą zatrzymać do kontroli pojazd BMW X6, który zwrócił ich uwagę zbyt szybką jazdą. Kierujący pojazdem 47-latek nie zatrzymuje się na polecenia funkcjonariuszy i postanawia uciec mundurowym. Mężczyzna, stwarzając zagrożenie na drodze, wyprzedza w niedozwolonych miejscach, na zakrętach oraz przekracza dopuszczalną prędkość. Jak się później okazało, bawarska maszyna została skradziona tego samego dnia rano na terenie Republiki Federalnej Niemiec. Ścigany mężczyzna nie robi sobie kompletnie nic z poleceń policjantów, kontynuuje swoją piracką jazdę, a nawet niemal doprowadza do czołówki z Volkswagenem.
Na dodatek drogowy pirat prowadzi pojazd, będąc pod wpływem narkotyków. Później w jego organizmie stwierdzono obecność amfetaminy i metamfetaminy. Uciekinier dalej kontynuuje jazdę, jednak jego podróż nie będzie trwała bardzo długo. Kilka kilometrów dalej inny patrol policji utworzył blokadę, a funkcjonariusze rozłożyli kolczatkę na drodze. Kierujący BMW zbliża się do tego miejsca, omija stojące na jezdni pojazdy i podejmuje próbę ominięcia przeszkody, wjeżdżając w rów. Przód potężnego BMW X6 zawisa jednak w powietrzu. 47-latkowi grozi kara od 2 do 8 lat pozbawienia wolności. W pewną środę tuż przed godziną 21 policjanci z Komendy Powiatowej w Jablonnem prowadzą pościg za BMW, które przekroczyło dozwoloną prędkość. Kierujący pojazdem mężczyzna ignoruje wezwania do zatrzymania i zaczyna coraz szybciej jechać. Prędkościomierz wskazuje momentami nawet 230 km na godzinę, a taka prędkość jest po prostu przykładem skrajnej nieodpowiedzialności. Od razu widać, że pirat drogowy nie ma zamiaru łatwo się poddać. Policyjne radiowozy trzymają się blisko, jednak zatrzymanie uciekiniera nie należy do łatwych zadań. Wyprzedzanie w niedozwolonych miejscach czy jazda środkiem drogi to kolejne przykłady wykroczeń, jakich dopuszcza się kierujący BMW. Nagle mężczyzna zwalnia, a po chwili włącza światła awaryjne. Radiowóz jadący przodem wykorzystuje ten moment, by zablokować zbiega. 21-latek był pod wpływem niedozwolonych substancji, a ponadto posiadał je przy sobie. Stracił prawo jazdy, a za popełnione przestępstwa groziła mu kara więzienia nawet do 2 lat. Niestety niechlubny przypadek związany z naszym rodakiem. Patrol czeskich policjantów dostał informację o kierującym, który nie dość, że nie zatrzymał się do kontroli, to jeszcze wjechał w przeprowadzającego czynności funkcjonariusza. Okazało się, że za kółkiem siedział 20-letni obywatel Polski, poruszający się Audi Q7 na niemieckich tablicach. Mężczyzna nie zamierzał się zatrzymać i za wszelką cenę próbował zgubić grupę pościgową siedzącą mu na ogonie.
Polak przejeżdża kładką dla pieszych, na centymetry mieszcząc się między barierkami. Aż ciężko ubrać w słowa, co wyrabiał ten kierowca na drodze. Wielokrotnie ignoruje sygnalizację świetlną, wyprzedza w niedozwolonych miejscach i wymusza na innych uczestnikach ruchu drogowego ucieczkę na bok. Swoją jazdą dwudziestolatek powoduje bardzo duże zagrożenie, nie zważa kompletnie na nikogo i ryzykuje życiem nie tylko swoim, ale i wszystkich innych użytkowników drogi. Jak później ustalono, dwudziestolatek był ścigany za popełnienie przestępstwa z użyciem siły, za co grozi kara do 8 lat pozbawienia wolności. Audi, którym się poruszał, pochodziło z kradzieży, ale za ten czyn odpowie już według prawa niemieckiego. Mężczyzna trafił do aresztu. W niedzielę w godzinach okołopołudniowych policjanci próbują zatrzymać czarnego Volkswagena Golfa przy ulicy Czeskobrockiej w Pradze. W momencie, gdy pojazd służbowy zaczyna emitować sygnały świetlne i dźwiękowe, kierowca niemieckiego auta rusza z dużą prędkością i zaczyna brawurowo uciekać. Patrole otaczają uciekiniera i próbują wziąć go w kleszcze na jednym z prostych odcinków drogi, jednak miłośnik policyjnych pościgów wymyka się mundurowym i kontynuuje jazdę. Pirat z Volkswagena stwarza zagrożenie wobec innych uczestników ruchu drogowego poprzez nadmierną prędkość i niestosowanie się do panujących na drodze przepisów. Tu policja. Jeśli się nie zatrzymasz, zostaną przeciwko tobie użyte środki przymusu bezpośredniego. Jeden z radiowozów siada bandziorowi na ogonie i próbuje zmusić mężczyznę do zatrzymania, jednak ten nie reaguje na polecenia i stale wciska pedał gazu w podłogę. Na jednym ze skrzyżowań pirat w Golfie ignoruje znak stop i bez najmniejszego zatrzymania przejeżdża na drugą stronę. Dobrze, że w tym momencie nikt nie jechał po drodze z pierwszeństwem przejazdu. Funkcjonariusze policji nadal nie odstępują i ciągle trzymają się blisko Volkswagena. Nagle 39-letni zbieg wjeżdża na ścieżkę rowerową i z dużą prędkością wyprzedza jadących tam rowerzystów i spacerujących pieszych.
Jedeme netlukám, jsou tady cyklisti, chodec, jo, ale moc tak pozor.
W końcu mundurowi decydują się na wykonanie manewru PIT, który kończy jazdę pirata drogowego. 39-letni mężczyzna próbuje jeszcze desperacko uciekać z rozbitego samochodu, jednak policjanci zatrzymują go przy użyciu środków przymusu bezpośredniego, czego mógł się spodziewać po niestosowaniu się do poleceń.
W toku dalszych czynności okazało się, że kierujący posiada zakaz prowadzenia pojazdów. Na dodatek nasz drogowy pirat musiał mieć coś do ukrycia, bo odmówił poddania się badaniu alkomatem i narkotestem. W Volkswagenie znajdowała się również druga osoba. Trzeba mieć naprawdę nie po kolei w głowie, żeby znajdując się w takim stanie wieść pasażera i uciekać przed policją. Dobrze, że kolejny drogowy wariat na dłuższy czas został wyeliminowany z ruchu drogowego. Prascy policjanci wyśledzili auto, którym ma poruszać się handlarz narkotyków. Mundurowi wysiadają z pojazdu, by skontrolować mężczyznę, lecz w tym momencie ten wciska gaz w podłogę, rozpoczynając ucieczkę. Funkcjonariusze natychmiast wracają do radiowozu, by podjąć brawurowy pościg ulicami stolicy. Mundurowy przekazuje przez radio informację o pogoni za podejrzanym i prosi o przysłanie wsparcia. Na bieżąco podaje też lokalizację uciekiniera, który za wszelką cenę próbuje zgubić siedzących mu na ogonie policjantów. Dealer przejeżdża na czerwonym świetle i oddala się z bardzo dużą prędkością. Wreszcie zostaje spowolniony przez znajdujący się na jego pasie autobus, który zmusza go do zmniejszenia prędkości, dając tym szansę na zatrzymanie. Obok znajduje się też policyjny pojazd, który zdaje się nie uczestniczyć w akcji. Zaskoczeni policjanci z radiowozu bez włączonych sygnałów natychmiast reagują na zaistniałą sytuację, próbując zablokować zbiega. Nagle pojawia się nieoznakowany pojazd, który zdecydowanie zajeżdża kierującemu drogę, doprowadzając do jego zatrzymania. Policjanci rzucają się w stronę podejrzanego, który nie ma ochoty z nimi współpracować. Dopiero wypowiedzenie słowa taser sprawia, że handlarz pokornieje i się poddaje. Mężczyznę czekają duże nieprzyjemności. Wtorek, godzina 10:30. Patrol oznakowanych policjantów zauważa na jednej z ulic BMW E39 Touring, którego kierujący ma aktywny zakaz prowadzenia pojazdu. Podejrzany samochód na widok sygnałów świetlnych i dźwiękowych rozpoczyna brawurową ucieczkę ulicami miasta. Siedzący za kółkiem mężczyzna dodaje gazu i w popłochu zaczyna uciekać, skręcając z niewłaściwych pasów ruchu, a następnie wyprzedza w sposób bardzo niebezpieczny, po czym wjeżdża na ciąg pieszo-rowerowy, gdzie kontynuuje wariacką jazdę. Zostawiając za sobą potężne tumany kurzu, na centymetry mija niczego nie spodziewającego się rowerzystę. Po spustoszeniu, jakie sieje w mieście, wiadomo, że dla pirata nie będzie taryfy ulgowej. Mundurowi, których teraz widzimy, cały czas siedzą na ogonie drogowego wariata i nadal próbują zmusić go do zatrzymania. Nie pomaga temu nawet megafon, przez który wielokrotnie nawołują uciekiniera do zatrzymania bawarskiej rakiety.
Furt kolem teďka projíždíme kolem nemocnice, jo, borci?
Zůstaň, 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 zůstaň.
Pirat w BMW gwałtownie wjeżdża na chodnik i z zawrotną prędkością skraca sobie drogę. Cud, że akurat nie szli tam piesi.
Musí do areálu nemocnice, prorval tady závadu, je v areálu nemocnice.
Niemiecka seria 5, mimo że jedynie z dwulitrowym silnikiem, stanowi poważne wyzwanie dla policyjnego radiowozu. Prędkość kierującego, jaką porusza się po chodnikach i ulicach, wynosi około 100 km na godzinę w porywach do 150. Niczym offroadowy potwór tylnonapędowa Beta wgryza się w pas zieleni i wyskakuje prosto na przeciwległy pas ruchu, zmuszając jadących z przeciwka kierowców do ucieczki na bok. Policyjny pościg trwa, a kierowca nie ustępuje. Rozwija coraz większe prędkości i wyprzedza inne pojazdy na czołówkę. Nagle skręca w stronę szpitala, gdzie uszkadza szlaban i kontynuuje jazdę po drogach wewnętrznych. Siedzący z tyłu pasażer otwiera tylne drzwi, jak gdyby chciał jeszcze dać nogę, jednak samochód po chwili kończy jazdę na ścianie budynku. W BMW znajduje się trzech mężczyzn w wieku 22, 24 i 29 lat. Zostają szybko aresztowani. Badanie narkotesterem daje wynik pozytywny u wszystkich z nich, a sam pojazd okazuje się być kradziony. 29-latek kierujący pojazdem dodatkowo nigdy nie miał prawa jazdy. Po wszystkim trafił do aresztu. Jak ci spieszno, to se siądź, mawiali mądrzy ludzie, jednak tej maksymy z pewnością nie poznał kierujący Volkswagenem, który zdecydowanie nie ma ochoty czekać, aż pracownicy komunalni skończą ładowanie śmieci i postanawia ominąć przeszkodę chodnikiem. Ani to mądre, ani potrzebne. Policjanci jednak nie mają większego wyboru i ruszają na sygnale za 46-letnim piratem, który nie dość, że złamał przepis dotyczący jazdy wzdłuż po chodniku, to jeszcze był narąbany jak gołąb na dachu gorzelni. Alkomat wykazał prawie pół promila. Co tu dużo gadać. Mandat to jedno, grozi mu również utrata uprawnień na okres do 18 miesięcy. A teraz czas na bardzo spektakularny pościg, który miał miejsce w sobotę 13 lipca 2019 roku. Nagrany zarówno przez mundurowych, jak i samych uciekinierów. Około godziny 10 rano funkcjonariusze policji próbują dokonać kontroli Volkswagena, którego kierujący nie zatrzymał się do kontroli. W uciekającym pojeździe znajduje się dwóch mężczyzn, z których jeden nagrywa wszystko telefonem komórkowym. W tle słychać policyjne sygnały, a zdesperowany kierujący robi wszystko, by uniknąć spotkania ze stróżami prawa. Volkswagen pędzi z dużą prędkością, starając się nie dopuścić do zrównania z mundurowymi. Za kółkiem znajduje się świeżo upieczony recydywista, niedawno zwolniony z więzienia, gdzie spędził kilka lat. Mężczyzna miał wielokrotnie orzekany zakaz prowadzenia pojazdów, ale jak widać nadal mu było mało.
Brácho, ale to... Co nám zbývá? Pero, brácho, on se zabije, no nás zastřelí, ty vole. Hele, ten policajti už? Ne, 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 ne. To vyndával pistoli. Kámo, vyndával pistoli. Další, dálniční, kámo. Super piči. Brácho, mě zabiju. Máš pás? Jo, jo. Máme zabít? Ne, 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 ne. Mám zabít je nebo ne? Ne, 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 to ne, brácho, to ne, to ne, to ne, ještě si půjdem sednout, ještě se uvidíme, brácho. Když je zabijem, tak je v piči. Když se zabijou nás.
Mężczyźni z pewnością dostają mocną dawkę wrażeń, być może nawet największą w swoim życiu.
Ne, brácho, ne, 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 brácho, do píči. A co tím to spládáš tady?
Policjanci wreszcie zatrzymują Volkswagena i przy użyciu środków przymusu bezpośredniego aresztują kierującego, który został skazany na 2,5 roku kary pozbawienia wolności. Na tym przykładzie widać, że na głupotę nie ma lekarstwa, za to zostają tylko przykre wspomnienia. No i trochę siniaków.
8 19, vole.
To je on. Není, je to on.
Je?
Chceš ho rovnou to je...
No, se bude točit, jo.
Luna Luna.
Na koniec chyba najbardziej emocjonujący pościg funkcjonariuszy policji w dzisiejszym odcinku. Mundurowi zauważają przed godziną 15 na ulicy Proseckiej samochód marki Citroen, który w policyjnych systemach widnieje jako skradziony. Policjanci postanawiają zatrzymać kierującego nim 35-letniego mężczyznę, lecz kierowca kompletnie ignoruje wezwania do zatrzymania i zaczyna przebijać się przez korek. Pościg rozpoczyna się w wąskiej ulicy, na której nie ma możliwości zajechania drogi uciekinierowi z Citroena. Zbieg zaczyna szukać okazji do przechytrzenia funkcjonariuszy i w tym celu najpierw gwałtownie hamuje, a po chwili przyspiesza, by następnie wjechać na chodnik i pasem zieleni przedostać się na ruchliwą ulicę.
A jedeme zpátky, křižovatka Prosecká.
Jak się później okazało, 35-latek ma naprawdę poważny problem z prawem. Oprócz tego, że porusza się kradzionym autem, ma na swoim koncie, uwaga, aż 18 wyroków skazujących i zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych.
Jedeme na Bude pozotačka, jsme Holešovice.
Drogowy wariat z dużą prędkością pokonuje zakręt i wpada w poślizg, powodując kolizję z innym samochodem.
Rozbije, rozbije, rozbije. Nehoda.
Nawet to nie zniechęca go do dalszej ucieczki.
Bude pozotačka, jsme Holešovice.
Mundurowi niemal depczą piratowi po piętach, jednak ten swoją ryzykowną jazdą uzyskuje nad nimi chwilową przewagę.
Tak na křižovatce křížové nehody. Auta.
Jego zachowanie jest kompletnie nieodpowiedzialne. Wariat rozpoczyna intensywny slalom między innymi uczestnikami ruchu drogowego.
Ve vozidle jedna osoba, ohrožuje se vpravo. Pořád jedeme. Pořád jedeme. Další nehoda.
Następnie chwilowo znika z pola widzenia mundurowych i z bardzo dużą prędkością pokonuje kręte odcinki drogi, by już po chwili zderzyć się z niebieskim Fordem, którego zapewne dostrzegliście na samym początku akcji pościgowej.
Polotačka, Nehoda, nehoda, nehoda.
35-letni bandyta został skazany na karę pozbawienia wolności. Drogowi piraci tacy jak on nawet nie powinni mieć prawa jazdy, a co dopiero samochodu. Oby policja wyłapywała jak najwięcej takich delikwentów, zanim zrobią komuś krzywdę. Dziękuję za wspólne oglądanie kompilacji jednych z najciekawszych policyjnych interwencji z programu Policja w akcji. Jestem wdzięczny za każde wsparcie i oglądanie nowych odcinków, które niebawem znów zagoszczą na kanale Stop Pirat TV. Szczęśliwego nowego roku!